Cześć wszystkim, dziś będziemy robić mrożoną kawę cappuccino. Do pojemnika, shakera, czy ja używam takiego zwykłego po coli bodajże z kina, ale dobrze mi się w tym robi. Więc do jakiegoś tam pojemnika, shakera, czy jakiejś butelki dodajemy tak, 3 łyżki cappuccino, 250 ml mleka zimnego najlepiej. To wszystko mieszamy. Aż się nam rozpuści. Gdy mamy już dobrze wymieszane, możemy sobie spokojnie odstawić to do lodówki. Jeżeli chcecie kawę na już, to do szklanki, ja mam tutaj większą niż 250 ml, dodajemy lody. Wszystko w zależności, ile lodów chcecie. Dodajemy teraz kawę, wlewamy. Tu oczywiście nam troszkę zostało, bo dałam dużo lodów. Jeżeli wylejecie i będziecie mieć mniej, możecie spokojnie dolać samego mleka i kawa oczywiście się razem z tym wszystkim wymiesza. Do dekoracji, jeżeli chcemy, dodajemy bitą śmietanę. Kawa jest gotowa, ja polałam ją bitą śmietaną i czekoladą. Życzę smacznego.